Jaką emeryturę otrzymuje prezydent Andrzej Duda? Po zakończeniu kadencji każdy były prezydent R P ma prawo do dożywotniego świadczenia emerytalnego, określanego jako emerytura prezydencka lub uposażenie prezydenckie. Wysokość tego świadczenia to siedemdziesiąt pięć procent wynagrodzenia zasadniczego plus ewentualne dodatki funkcyjne, jakie przysługiwały byłemu prezydentowi. Prawo do tego świadczenia nie jest uzależnione wiekiem ani momentem przejścia na tradycyjną emeryturę. Byłym prezydentom przysługuje bezwzględnie i automatycznie po zakończeniu sprawowania urzędu. Jak podał sam Andrzej Duda, jego pierwsza emerytura prezydencka, która wpłynęła dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, wyniosła dziewięć tysięcy trzysta czterdzieści dziewięć złotych na rękę. Oprócz tego poprzednik Karola Nawrockiego może teoretycznie korzystać z innych benefitów, jak dożywotnia ochrona czy własne biuro z funduszami na jego prowadzenie. Trzej inni byli prezydenci, czyli Lech Wałęsa, Bronisław Komorowski oraz Aleksander Kwaśniewski, już od dawna korzystają z emerytury prezydenckiej na takich samych zasadach. Czy jest to godna emerytura dla byłej głowy państwa polskiego? Jeśli interesują Cię takie informacje, to kliknij i obserwuj.